Hej, hi, hello! W misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj chciałabym Wam po prostu pokazać, jak zrobić takie oto przepiękne, naprawdę przepiękne serduszko na walentynki bądź na jakąś Waszą dekorację do pokoju dziecięcego lub Waszego po prostu salonu. Powiem tak, i to serduszko naprawdę jest bardzo, bardzo proste. Ja będę wykonywała to w kolorach trzech. Będzie to kolor właśnie różowy, fioletowy już jest i kolor ciemny róż. Tym razem będzie to inna włóczka, będzie to 60% akrylu, ojejku, bawełny i 40% poliakrylu. Jest to firma Gazal. Baby Cotton, 225 metrów, 50 gram. Bardzo fajna, bo też wydajna. I ogólnie tutaj jest 3,5 druty oraz szydełko 2,4 mm. Ja będę tu używała szydełko numer 2,5. Mam nadzieję, że to widać, bo trochę tu mi się zmazało. Oczywiście do tego będzie jeszcze igła potrzebna, a także nożyczki, bądź właśnie tu igła będzie z kolei potrzebna. Jest bardzo, bardzo proste. Oczywiście informuję również o tym, że jeżeli macie jakieś swoje prace, które zrobiliście, zapraszam na World Bears Johanna, w sensie na grupę Facebook Crochet Johanna. Tam wysyłacie swoje zdjęcia, tam wysyłacie pytania, jakie macie odnośnie moich tutoriali, tylko moich tutoriali i tylko zdjęcia z moich tutoriali. Oraz również jak macie właśnie jeszcze jakieś pomysły, co zrobić, to jest oddzielny post, jeden, jedyny post, w którym piszecie wszystkie swoje pomysły. Mam tych pomysłów bardzo dużo, nie wszystkie oczywiście wykorzystam, więc bądźcie po prostu cierpliwi, bądźcie wyrozumiali, jest tego zbyt dużo, by robić to wszystko. Mam również te swoje pomysły, które chcę zrobić, ziścić, więc wiadomo, że mam nadzieję, że Wam się oczywiście podobają, bo gdyby nie podobało się, to oczywiście to byście nie byli, tak? Zatem Wam bardzo, bardzo dziękuję. Proszę również o to, byście udostępniali moje tutoriale, mój po prostu kanał, również komentowali, lajkowali, a także subskrybowali, aby otrzymywać nowe, nowe wiadomości na moim kanale. A teraz zaczynamy robić wspaniałe, kolejne nowe serduszko.
Ja tym razem będę robiła.
Robiła sobie w kolorze ciemnego różu. Będzie mi to, mówię, potrzebne, żeby mieć tu sobie swoje po prostu trzy rodzaje kolorów, ponieważ to będę robiła też do pokoju mojej córki, a także pamiętajcie o tym, że będę dodatkowo robiła jeszcze z tych różnych tu właśnie motywów, które mam, czyli właśnie Wam pokażę jeszcze, jakie ogólnie serduszka będą. Będzie takie duże serduszko, bardzo przepiękne, naprawdę bardzo fajnie się robi, bardzo miło się robi. Także takie serduszko, na pewno już tutorial gdzieś możecie sobie znaleźć za chwilę na kanale, a także takie serduszka, które tutaj ja już mam zrobione, które tutorial również już jest i naprawdę możecie sobie wybrać, które sobie chcecie. I będę również robiła girlandę, także więc bądźcie cierpliwi i oglądajcie moje filmiki. Zatem robimy sobie najpierw 6 oczek łańcuszka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 6. Robimy to sobie, łączymy sobie oczkiem ścisłym, robiąc sobie tak zwany krąg. Teraz będziemy sobie robić następująco. Na początku robimy sobie dwa oczka łańcuszka, to będzie jako nasz ala półsłupek. Teraz będziemy sobie robić 7 naszych słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i 7. Teraz będzie podwójny słupek, jeden podwójny słupek, jeden potrójny słupek, czyli 3 razy sobie nawijamy na szydełko włóczkę. Będzie raz, dwa, trzy i 4. Znowu teraz robimy sobie podwójny. I teraz znowu tak jak było 7 normalnych, zwykłych słupków. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. No i wypadło mi jeszcze raz 7. I tutaj sobie łączymy w drugim oczku, robiąc sobie oczko ścisłe. Teraz robimy sobie oczko łańcuszka i zaraz za chwilę wracam. Ok. I teraz robimy sobie 10 słupków w drugim oczku. Pierwszy tutaj jakby to jest od tego naszego tutaj jakby łańcuszka, z jednego oczka łańcuszka <clears throat> i w drugim oczku wbijamy się, robiąc sobie 10 słupków. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Omijamy teraz sobie kolejne dwa oczka, wbijamy się w następne, czyli to jest jakby tutaj zaraz obok jest pierwsze oczko, drugie i wbijamy się w to trzecie, robiąc sobie półsłupki, 4 półsłupki, raz, 2 i 3 i 4 półsłupki. Raz, dwa w kolejnych czterech oczkach, 3 i 4. I teraz robimy sobie 3 oczka łańcuszka, raz, dwa, 3 i wbijamy się tutaj w kolejne nasze oczko, robiąc sobie raz, dwa, 3 i 4. Patrzymy, czy jest prosto, czy jest dobrze, czy to wszystko zgadza. Jeżeli się wszystko zgadza, to idziemy sobie po prostu sobie dalej. Czyli teraz omijamy sobie znowu kolejne dwa, raz, dwa i wbijamy się w to trzecie, robiąc sobie znowu 10 półsłupków. Słupków, ojejku, raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I tutaj się wbijamy raz, dwa w to miejsce, żeby było już oczkiem ścisłym, zakończamy. I tutaj teraz musimy sobie zrobić, zrobimy teraz tu sobie 13 oczek łańcuszka. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. I wbijamy się praktycznie do samo miejsce, robiąc sobie oczko znowu ścisłe. Ja zawsze robię sobie, staram się jeszcze raz oczko ścisłe, bo sobie po prostu, żeby później to sobie schować, tą moją tutaj Nitkę już tą, którą musimy niestety schować. Tak to wygląda już u mnie. Właśnie. I to już też sobie obcinam, ponieważ to już było wcześniej schowane, jak Wam powiedziałam wcześniej. A tą sobie chowamy. No, większe oczko, ale to nic, schowam, po prostu sobie schowam. I gdzieś tutaj naszą robótkę, tak? To sobie jeszcze ładnie układam, żeby było tak, jak powinno być. I tak mamy skończone kolejne nasze serduszko. Jest naprawdę przepiękne. Mi się bardzo, bardzo podoba. Mam już dwa, będzie w kolorze oczywiście jeszcze jasnym różu. Zatem jeżeli Wam również się podobał mój kanał i w ogóle filmik, to zapraszam, abyście oglądali kolejne. Subskrybujcie kanał, komentujcie, lajkujcie, zwłaszcza udostępniajcie. No i po prostu cieszcie się razem ze mną tym, co robię, bo mam dużo, dużo pomysłów. Niedługo święta, niedługo będą nawet koszyczki, ale przepiękne takie koszyczki chcę zrobić, takie inne koszyczki, fajne takie. A nawet planuję zrobić maskotkę, serduszko i takie naprawdę śmieszną, taką fajną, ze skrzydełkami nawet. Więc dlatego zapraszam Was, abyście byli ze mną. Bye, bye!